Czy osiemdziesiąt lat to dużo? No, niby dużo. Dla żółwia olbrzymiego tak sobie, bo żyje do dwustu lat. A dla człowieka Noe żył co najmniej sześćset pięćdziesiąt. Prawda, takich starców było przed potopem sporo, ale to se chyba newrati. Nie popełnię więc błędu, mówiąc, że w dzisiejszych czasach przeciętny osiemdziesięciolatek uchodzi za człowieka starego. A co powiedzieć o osiemdziesięcioletnim poecie, którego nowy, obszerny tom nosi tytuł Ciągle za mało stary. Za mało stary, czyli ma siłę, by stawić opór, a ta siła rodzi się właśnie z tego, co przynosi doświadczenie, wiedza o kruchości wszechrzeczy, świadomość, która wyraża się w urzekającej prostocie wyrazu. Proszę posłuchać. Jeszcze jestem. Jeszcze widzę swój cień, a i cienie najbliższych obok siebie widzę. Słońce na zachód płynie, bo kończy się dzień, ale im słońce niżej, tym cień dalej idzie. Aby tylko nagła chmura za plecami nie sypnęła ciemnością jak deszczem, cień nasz sięga za co dzień, sięgamy i my za nim. Udało się jeszcze. Hipolit Taine w wykładach w paryskiej Szkole Sztuk Pięknych przekonywał w latach sześćdziesiątych dziewiętnastego wieku, że młodość twórcy to nauka, poszukiwanie, tworzenie, a w drugiej części swego życia już nie ma mowy o tworzeniu, pozostaje powtarzanie samego siebie, smętna, starcza wtórność. Mniej więcej sto lat potem Mieczysław Walis w książce pod tytułem Późna twórczość wielkich artystów odpowiadał, że to nie tak, nieprawda, że późne obrazy El Greca stały się rewelacją dla ekspresjonistów, że stary Rembrandt tryskał pomysłowością kolorystyczną, że pisane na starość kwartety smyczkowe Beethovena i tak dalej, i tak dalej, a ja bym dodał od siebie o niepospolitym pięknie ostatnich opowiadań Jarosława Iwaszkiewicza. A jeśli Państwo zapytają, czyj wiersz cytowałem, to odpowiem. Jego autorem jest Ernest Bryll, który w tym roku ukończył osiemdziesiąt lat. Za mało stary. I Bogu dzięki.